Widzowie, Wiedźminek trzy. Widziałem to, że, że się pojawiło, ale nie oglądałem totalnie nic. Totalnie nic, więc rzućmy sobie okiem. Unreal Engine pięć Tech Demo The Witcher cztery. Tylko powiedzcie mi to, jak to jest? Bo to jest tech demo, to nie jest gameplay, prawda? Eee, to nie jest gameplay, to jest tylko techniczne demo umieszczone w świecie Wiedźmina, ale niekoniecznie ta gra tak będzie właśnie wyglądała, prawda? Ale jaja. Ale jaja. Czajcie Wiedźmin cztery. Podupcone. Ile to czasu minęło. Lubicie w ogóle Wiedźmina trójeczkę? A co powiedziałem? cztery? Powiedziałem trzy? I rozumiecie? To jest Unreal Engine, to jest ten sam silnik, co ma Ashes of Creation, czyli Ashes of Creation też tak będzie wyglądało jak tutaj. A widzicie. Technical presentation, not actual gameplay. Czyli to nie jest gameplay, tylko po prostu techniczne demo, które ewentualnie może pokazać możliwości Unreal Engine pięć, ale czy tak gra będzie wyglądała? Bardzo, bardzo wątpliwe.
Sleep, is he? The ploughing plonker. Break me pearlies on this blasted pit-ridden tract.
Możemy polski? Możemy chyba, co? <gasps> Co jest? Nie. Wyrzekli się polskiego? Pierdzielisz. Przecież to jest kanał The Witcher. Nie, nie, nie. A jest po polsku? Witch, a, Witcher cztery. Unreal Engine pięć kropka P L. Ale jaja. No wyrzekli się polskiego. No nic, widzę, po angielsku oglądacie. Przetłumaczę tylko. Nie, to szczerze, zawiodłem się już teraz na starcie. Bardzo nieładnie. Nawet jeśli to są tylko chwilka tych cutscenek jest.
We veered off the high road. Oi, the devil's after him!
Czekajcie, pokażcie.
The devil's after him!
Źródło światła sobie cyk lata. Oświetlenie zbroi. No bardzo nieładnie z tym, z, z tym polskim. Bardzo nieładnie. Serio. Mega dziwne.
Ale bardziej to pewnie na zlecenie Unreal Engine'a było zrobione niż samego Witchera, no ale i tak. Specjalny kanał Wiedźmina. Tylko generalnie jest problem, nie? Z ocenianiem takiego technicznego dema, bo człowieku nie masz pojęcia, jak to faktycznie w rozgrywce będzie wyglądało. Techniczna prezentacja, czy tą prezentację się uda zawrzeć jeden do jeden w gierce? Nie masz pojęcia, bardzo duża szansa, że nie, że pójdzie downgrade. Więc można sobie popodziwiać, popatrzeć, pojarać się, ale... O! Jest pannica.
Almost had me fooled, Fruin.
No i jak panowie, podoba się? Pokierujecie z przyjemnością panią Ciri? To jest na jakiejś sali, ta? Ja pamiętam, ja pamiętam, widzowie, jak po raz pierwszy Wiedźmina trzy odpaliłem i w Kaer Morhen był ten widoczek z balkonu. Nie wiem, na mnie to, pamiętam, zrobiło bardzo duże wrażenie, <laughs> mimo że mi działało to wtedy w piętnastu F P S-ach, ale fajny początek to był i pokazywało taki rozmach graficzny. Przypomina siostrę z twarzy, najgorzej. No chyba, że... No nieważne.
Thank you. Thank you, everyone, and welcome to the State of Unreal at Unreal Fest Orlando. We're here to show you what's next with Unreal Engine and so much more. We are thrilled that you're able to join us. Thank you. But first things first, I'm here with Sebastian and Kajtek from C D Projekt Red. We have a lot to talk about. Hey, guys.
Hey.
Thank you, Wyatt. Thank you, Wyatt, and hello, everyone. With The Witcher four, we are stepping things up. And to do that, we needed the right partner, one that truly understands that great open world games are all about art and technology coming together.
To jest bardzo ciekawe, widzowie, nie? Że open world, bo cały czas się powtarza, że Unreal Engine niekoniecznie się nadaje do open worlda. I swoją drogą jestem ciekaw, bo jak teraz wyjdzie ta wersja pięć sześć, prawda? Unreala, czy w jakikolwiek sposób, tak w odniesieniu do Ashes of Creation, czy im to jakoś pomoże <laughs> ogarnąć te tekstury, te paskudne tekstury, które gdzieś tam się doczytują, że gra wygląda tak se, że jest jakiś problem z prezentacją tego śniegu, gdy się zmienia Ta, gdy się zmienia pora roku i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, czy w tym Intrepid Studio odetchnęli tak z ulgą, że Boże Święty, uda nam się w końcu coś tutaj ogarnąć z tym otwartym światem i że to będzie lepiej wyglądało.
Yeah, and look, our goals are completely aligned here. And around the launch of U E five, your awesome team at C D Projekt Red announced a collaboration to make open world development in Unreal even better.
A na czym był Wiedźmin trzy, widzowie?
Uh, and it's an opportunity we, we just couldn't pass it up.
Na jakim silniku? To ich jakiś customowy?
So we've been working on a technical demo together to achieve just that.
Tak samo Cyberpunk?
I think we should take a look at it. You guys ready?
Born ready. Kajtek is going to play the build for us.
Sure, let's do it.
Ciekawe, fake czy nie, widzowie? On se tak tego pada trzyma, o?
This is a technological showcase set in the world of The Witcher four.
Niepodpięty?
What you just saw, you are going to see
Kurde, ładnie wygląda. Patrz, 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 tam wioskę już widać. Nie no, jakby to tak wyglądało dodupcone. Jak masz taki render niesamowicie daleki. Świetnie to wyglądałoby. I tak samo w M M R P G u świetnie by to wyglądało, jakbyś z takiego dystansu mógł zobaczyć różne, różne elementy, ale w M M R P G u, widzowie, no jest tylko jakaś opcja na interpolację tych obiektów, no bo serwer musi ci przesłać informację, że tam jacyś gracze są i tak dalej, i tak dalej. Chociaż wiecie, jakby to były N P C, nie no, no pozycja N P C też musi być przesłana jakoś po, po serwerze, no, ewentualnie zinterpolowane, jak się e, znajdziesz bliżej, to wtedy faktyczna pozycja.
now is running on a standard PlayStation five at sixty F P S with ray tracing. So in the game, you'll be playing as Ciri, a professional monster slayer, a witcher. She explores the world and hunts down monsters for coin. The region we are in is called Kovir, and you'll get to explore it in a game. Right now, Ciri is investigating the monster, and after gathering new clues, she is heading back to a nearby village.
Owir będzie do eksploracji. Wiecie co? Ja mam flashbacki. Ja mam po prostu flashbacki z prezentacji dziesiątek e, M R P G-ów azjatyckich, gdzie to tak wyglądało, nie? Tylko to był jakiś renderek, jakieś takie demko techniczne, chociażby w Chrono Odyssey tak to wyglądało. <laughs> A w praktyce jak gra będzie wyglądała, to zupełnie inna bajka, nie? Więc bardzo sceptycznie podchodzę do tego, jak to techniczne demo wygląda, jak będzie gameplay wyglądał.
All right, everyone, meet Kelpie!
Konik.
Let weeds be weeds, Kelpie.
So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion.
Będzie o czym pisać książki?
They return to town.
No.
These two characters need to feel like one, since you're gonna explore the world on horseback, riding these two Feel seamless, natural, and just fun.
Myślę, że Sapkowski już oglądał i już napisał wstępny scenariusz. Według którego będzie książkę pisał.
Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal. So Ciri and Kelpie, they're per-
W sumie to jest mega dziwne, nie? Że taki pisarz się wzbogacił yy, na bazie gry komputerowej. Że sobie napisał normalnie książki na podstawie gier komputerowych i żyje teraz jak pączek w maśle. Pojebane. Ale to trzeba sobie jakoś radzić w tej Polsce.
so Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounting from any angle and speed. And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded.
O, i tutaj dobrze koń działa, co? Nie tak jak w <laughs> Ashes of Creation.
And there are also some really nice improvements to our Unreal Chaos Flesh Solver and these machine-learned deformations. So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance.
Ja pierdzie, będziesz na to zwracał uwagę. Czyli fake, widzowie.
So let's leave Ciri behind for a second and talk
No bo... No bo jak, nie? W sensie to jest fake, on nie steruje tą postacią. Czemu tak to zrobili? To mega niesmak pozostawia.
about the world itself. So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest and wild nature.
Yeah, and wild nature is hard.
Może zrobili taką cutscenkę specjalnie w tej grze, no ale okej.
And with Nanite Geometry, we've freed artists from so many of their old constraints. But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom. There's always more work to do. And foliage is a huge piece of that puzzle. So we are excited to introduce Nanite Foliage.
To jest Wiedźmin cztery, Majstiko.
And in order to achieve Nanite foliage is a huge piece of that puzzle.
Czekaj, czekaj, poka.
So we are excited to introduce Nanite Foliage. And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea was needed.
Jest tutaj trochę tego, nie?
So instead of the same card approach we've been using for the past twenty years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle. And the old L O D tricks of the past, they needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation in Nanite. It's volumetric, it's fully three D, it is super fast to render. And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to
No to jest właśnie... Wszystko to jest chyba sztuka iluzji, nie? Optymalizacja tego wszystkiego to jest sztuka iluzji. No jak masz drzewko zajebiście daleko, nie ma sensu po prostu renderować tego jeden do jeden i musisz odpowiednio to skalować wszystko.
achieve their vision without compromise.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals. But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world. We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down to catch up with Ciri.
Kurczę, ładne te widoczki, co? Ale by człowiek pochodził. A ja mam te widoczki jeszcze do przemierzenia w Kingdom Come dwójeczce. Jeszcze nie grałem. No, czy nie te, ale też ładne pewnie.
Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining.
Ale by człowieku pograł w takiego M M O R P G a, no.
Places where you can meet shady
Wracasz z podróży, zabiłeś, nie wiem, pięć różnych potworów zamiast tysiąc pięćset bezpłciowych. Wracasz, jesteś obłowiony, musisz sprzedać teraz towary, idziesz do auction house'u. Masz ochotę na coś większego, więc szukasz graczy, którzy tam już się krzątają.
characters or overhear gossip from other lands.
Eju, ale to by było dobre.
It's also where Ciri took on her current contract.
No, niestety, singlóweczka. Ja cię pierdaszę.
Let's leave Kelpie here and explore the marketplace and food.
And the missus?
I'm so excited we can finally show you some of this stuff. Let's see what Valdrest has to offer.
Ah, bugger. Not her again.
E! A te, te, ten już by miał mordę obitą.
Not even at the Lan Exeter Fair! Now, nine gazes while I present him with a fish for the furry rascals often wink.
O kurna. O, Assassin's Creed, przeciskanie się między tłumem.
For this feat, I ask for a token of your generosity.
Pardon.
Guys, notice how responsive the world is.
Ty, zajebiste. Rozsypał jabłka. Fajne, takie immersyjne,
Pardon.
Guys, notice how responsive the world is.
nie?
Character actions directly affect what happens around you.
Ej, faktycznie gra, steruje kamerą tak jak, jak trzeba, no.
Sometimes even
Faktycznie gościu steruje tą postacią.
character actions directly affect what happens around you.
Pa jak mały złodziej śmierdzący, już jabłko zakitrał do kieszeni.
Sometimes even setting off chain reactions.
I świnie też idą zjeść.
Everything is working together.
Dobra, jednak chyba fake.
Sometimes even setting off chain reactions. Everything is working together.
Kurczę, nie wiem. Wydaje się, że nie pokrywają się te ruchy spada, ale okej. Ciul wie.
Oh, look at this poor gentleman being taught how to fly by an angry innkeeper. That's what happens when you cheat at Gwent.
Fajnie, dużo rzeczy się dzieje, nie? Nie jest to Cyberpunk w podstawowej wersji, gdzie każdy N P C dwie animacje na krzyż robił. Natomiast w tym, e, jak to się nazywało? Coś tam Liberty. E, I, I tam już dużo więcej tych interakcji było i od razu lepiej ten świat wyglądał. Tu się babeczka przystawia.
No.
O, tu kuśtyka.
Okay, so this is the guy who gave the Ciri this quest she's on.
Cześć, Bebol.
Like you probably suspect, he has his own agenda in all of this.
You off your tits again, Wilfred! Get your ass up.
Bardzo dużo tu się dzieje, nie? Każdy coś innego robi.
Ah, Witcheress. What news of my wagons? Nigh eternity is taking that damn salt to arrive.
I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt, I found not one speck. I presume this comes as no surprise to you. Now, now. Kovir's smuggling trade is of no concern.
Cześć Zbyszku, cześć Sinkar, witam, witam. To jest Wiedźmin cztery.
The manticore that flattened your cart and devoured your men? Quite the opposite.
Manticore? No, no, them winged hellspawn dwell in the arse end of Craydon, not here.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace. Why don't we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers.
Morning, catch this is. Won't find none fresher.
Forgive me, ladies, after one of them.
Course. Get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest?
Kurde, fajnie, że tyle animacji jest różnych, nie? Tych N P C-ów. Ja cię pierdzielę, każdy... Nie ma... <laughs> Nie wiem, no muszę to pokazać. Czekaj. Hunting, Fire Details, Death by Fire. Nawet nie tutaj, widzowie. Ale po prostu Evolved mi się przypomina, wiecie? I te N P C, jak one tam działają. I, i to...
I was like, what the fuck did he just say? Fix my entire or something in a bit of applause, you know, just give them all a round of fucking applause and give, you know, them some credit.
<laughs> Jak one sobie gadają ze sobą i nawet za bardzo to nie ma interakcji. A giereczka osiem na dziesięć, dziewięć na dziesięć, na ile tam oceniana była?
Shit, you should also would have led me to believe the isn't a thing and party member in this game.
Kurde, tylko widzę, że w TikTokowy jakiś montaż jest. Podupcone, nie?
Like she's
Podupcone. A tu człowieku ten się zatacza, tu pokazuje, tam pokazuje, tu żywo dyskutują, tu pokazuje rybki.
And there is tons of tech at play here. Look at this simple market stall. Metahuman tools, improved Unreal Smart Objects, Chaos Cloth, and more.
Tam pani z tyłu też prezentuje coś.
Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Ciri and N P Cs is as small as possible.
Czy ona już tu podałam rybkę też.
Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity.
Oczywiście to może być jedna konkretna animacja wyreżyserowana, ale zobaczcie, i tam te jabłka wywalone, tutaj ta ryba.
They should react to changes in the world around them.
Już, już tego jest dużo, nie?
Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity.
A nie wiem, nie wiem, Aszliko, nic nie słyszałem o online Wiedźminie.
They should react to changes in the world around them.
But the prisoner in Pillory isn't exciting enough for Valdrest. Let's grab everyone's attention with a circus.
Kurde, ile krasnoludów, nie? Jasny gwint.
But the great performance deserves a huge crowd, though. Let's crank it up.
A i dorzucasz kolejnych ludzi.
So you are seeing tons of optimization, optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our sixty F P S budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread.
Cielański, Boże, jakbyś był od początku, to z pięć razy już to mówiliśmy.
Over three hundred animated skeletal mesh agents all going about their business.
Fajnie to wygląda, no.
And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way.
Cały czas na dole jest napisane, że to nie jest gameplay, tylko technologiczne demo.
You are right. That's the open world R P G that we are making.
W świecie Wiedźmina.
But before we wrap up, how about one final check-in with Ciri?
No, żywe to jest, immersyjne, kurczę.
We are making this game to be the most immersive
Przyjemnie. Wiecie, będzie mega przyjemnie, jeśli chociaż część tutaj zostanie z tego zaimplementowana i z takich łowów wrócisz do miasta i, i, i takie żwawe te, te wszystkie tereny, w sensie te, te miejscówki będą i ten rynek i gdzieś tam wyjście, zamek czy coś.
and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic. I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world R P Gs, and I'm so proud of what we accomplished so far.
Dobra, no to z Ashes of Creation mogą powoli przechodzić na pięć i sześć, nie? Silniczek.
We are too.
Przynajmniej będzie wymówka, że trzeba znowu opóźnić o półtora roku premierkę.
So we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans. A first look at Lan Exeter.
Oho. Kurczę, fajnie będzie zagrać.
Onward, Kelpie.
Fajnie kiedyś będzie zagrać.
We've worked.
Ale kiedy to będzie, co? I fajnie też, widzowie, że zrobili ładną tą Ciri, że ona tak po prostu obiektywnie jest atrakcyjna, a nie na siłę jakieś słowiańskie, wypukłe policzki, yy, czy na siłę jakieś yy,
Onward, Kelpie.
obniżenie kanonów piękna, żeby się ktoś przypadkiem nie obraził, tylko po prostu obiektywnie to jest bardzo ładna kobieta, nie?
A first look at Lan Exeter.
Z twarzy i tyle. Ale też oczywiście zadziorna. Mega, mega git.
Mega git.
Onward, Kelpie. We've worked.
Tylko oczywiście, żeby mimo wszystko, no ja bym wolał Geralta, nie? Nie lubię grać kobietami w gierkach, komputerówkach, no. No ale to się przyzwyczaję, no. Się przyzwyczaję. On tutaj mod nie pomoże, nie? Bo skończy się tak, człowieku, że będzie mod, będę mógł sobie nawet zagrać jakimś krasnoludem, no ale w karczmie jakiś pijak i tak będzie mnie chciał. Wiecie co? To już będzie nieimersyjne trochę. No, no. Fajnie. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. No ładne to demko jest. Chciałbym, żeby to tak wyglądało. Yy, tylko cały czas się zastanawiam, widzowie, jak to jest, yy,
So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining.
w którą stronę to zmierza, no bo wydaje się, że Unreal Engine zaczyna mieć taki monopol na, na taką high-endową grafikę.
It's one of the places where you can meet stranger overhear gossip from other lands. It's also where her current contract.
Yy, I on jest już takim molochem, że zastanawiam się, czy kiedykolwiek powstanie silnik, który mu zagrozi w takiej wszechstronności, w tak...
High-tech, let's leave Kelpie here and explore the marketplace. I'm so excited we can finally show you some of this stuff.
Chociaż z drugiej strony na przykład G T A sześć, nie?
Let's see what Valdrest is like.
To oni będą mieli swój silnik, tak? Rockstar, czy jak to będzie działało? Jaki jest silnik na G T A sześć? Może oni też powinni się zająć dystrybucją takiego silnika. Rockstar Advanced Game Engine. No.
Fortune.
No, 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 no. Może oni to powinni, kurczę, też zacząć sprzedawać. No Unreal Engine od wielu lat już e, ma taką politykę, nie? Że, że udostępnia ten swój silnik, zajmują się głównie tym swoim silnikiem, chociaż, no wiecie, no teraz ten Epic, no to i ma Fortnite'a, i silnik, i wszystko, ale, ale mają pewnie większe doświadczenie z y, taką kolaboracją z y, game devowymi studiami niż taki Rockstar. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. No to dobrze, że jest jakaś alternatywa. Ewentualnie jak Rockstar y, zauważy jakąś okazję, to może też gdzieś zacznie y, ten swój silnik gdzieś rozprzestrzeniać.
Guys, notice how responsive the world is. Character actions directly affect what happens around you, sometimes even setting off a chain reaction.
Tak, tak, Karawan, tylko się w pewnym momencie zastanawiam, czy to się nie sprowadzi do tego, że okej, masz monopol e, na silnik, tak?
Everything is working together.
Jeśli chcesz zrobić giereczkę, która dobrze wygląda, musisz korzystać z Epica, e, z silnika Epica i nagle się okaże, że Epic to dostrzega, że w sumie ma monopol e, i mówi osiemdziesiąt procent do nas, dwadzieścia procent do was.
Cool gentleman being taught how to fly by an ancient. That's what happens when you cheat at Gwent.
No i te studia, okej, zrobią te giereczki, ale się okaże, że na tyle mało zarobią na tym, że Że, że, że nie będą po prostu tworzyli kolejnych, kolejnych produkcji.
Okay, so this is the guy who came to submit the quest.
Rozumiesz, no monopol zazwyczaj prowadzi do jakichś chorych warunków.
I suspect he has his own agenda in all of
I, i to mnie tylko martwi, nie?
You off your tits again, Wilfred! Get your ass up.
A typical day's toil.
Who in? Ah, Witcheress. What news of my wagon?
Albo właśnie, tak też może być karawan, że po prostu, wiesz, osiemdziesiąt procent do Epika, dwadzieścia procent do
My eternity is taken that damn salt.
I found
firmy, a, dwadzieścia, a firma, żeby wyjść na swoje, musi za giereczkę tysiąc złotych brać, nie?
well, suffice to say, they'll not reach you.
No, nie wydaje się to, wiesz, zawsze taka zdrowa konkurencja gdzieś yy, no, stymuluje waleczkę i, i walkę o, o, o konsumenta, nie?
As for your salt, and not one speck. I presume this comes as no surprise to you. No, no. Your mere smuggling trade is of no concern to me.
Shush, shush, shush.
The Manticore flattened your cart, devoured your men.
Tak, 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 Luki, można, można za darmo, jak najbardziej.
Quite the opposite.
Blizzard też ma swój,
Manticore? No, no, them winged hellspawn dwell in the arse end of Crate.
tylko nie do singlówek raczej.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace.
No, ale ładnie, ładnie to wygląda, podoba mi się.
Here we listen in on these fishmongers. They're studying their wares, chatting up customers.
Podoba mi się, fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Chciałbym zobaczyć gameplay, wiecie? Chciałbym po prostu gameplay zobaczyć. Ciekawe, kiedy, kiedy ujrzymy coś takiego. Keep in mind, this isn't gameplay of The Witcher four itself. No i z tym padem według mnie, nie wiem, jakaś szopka jest. Jakaś szopka jest.